Aktywny wypoczynek jest zdrowy, no i jest ostatnio bardzo modny. Dlatego większość z Was decyduje się na krokomierze czy inne zaawansowane urządzenia, które będą badały Waszą aktywność. Powstały także inteligentne opaski, które połączymy z Waszym smartfonem. Mamy Samsung Galaxy Gear Fit, mamy również Xiaomi Mi Band, mamy wiele takich produktów, a jednym z nich jest Hykker SmartyFit, dostępny w Biedronce za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Czy warto go kupić, czy zastąpi on droższe odpowiedniki? O tym przekonamy się w tej recenzji. Witam Was na videotesty kropka pl i zapraszam do oglądania recenzji Hykker SmartyFit. Hykker SmartyFit, jak już wcześniej wspomniałem, jest opaską, która będzie monitorowała naszą aktywność. Tak naprawdę ma funkcję krokomierza, może monitorować nasz sen, a także liczyć, ile kalorii spaliliśmy i ile przeszliśmy. Dodatkowo możemy tutaj otrzymać powiadomienia z naszego smartfona. Oczywiście wszystko możemy synchronizować ze specjalną aplikacją, którą musimy pobrać na naszego smartfona, ale także możemy synchronizować te wyniki z aplikacją Google Fit. To na papierze brzmi bardzo fajnie i Hykker wydaje się naprawdę bardzo fajną opaską, jednak jaka jest naprawdę? O tym już za chwilę, ale najpierw przenieśmy się w jakieś cieplejsze miejsce, bo mamy w tej chwili minus dziesięć stopni, no i niezbyt fajnie trzyma się te metalowe rurki gołymi rękami. Zresztą rękawiczki niewiele by dały przy tej temperaturze. Tak więc chodźmy do domu. No, tu jest zdecydowanie znacznie cieplej, tak więc przejdźmy do samego urządzenia. Zacznijmy od jego wyglądu. Opaska jest bardzo prosta, ale moim zdaniem trochę za duża jak na swoje możliwości. Ekran jest naprawdę bardzo mały i zdecydowanie opaska mogłaby być węższa, a ekran podłużny, tak jak jest to na przykład w Xiaomi Mi Band dwa. Tam wygląda to zdecydowanie lepiej, a ta opaska, no, jednym może się podobać, drugim nie. Na pewno w tym kolorze zielonym mi się nie bardzo podoba, ale myślę, że w kolorze czarnym wyglądałaby nieco lepiej. A jeśli jestem przy tym małym ekranie, to jest to ekran typu O L E D. Jego wymiary są naprawdę bardzo małe, a jeśli chodzi o wielkość zawartości na tym ekranie, to niestety godzina jest naprawdę bardzo mała i przy większym słońcu, przy mocniejszym świetle kiepsko widać ją na tym ekranie. Jeśli chodzi o inne parametry, takie jak kroki, czy przemierzone kilometry, czy też spalone kalorie, tutaj ta czcionka jest większa i wszystko bardzo ładnie widać. Zanim przejdziemy do jego funkcji, kilka słów o baterii. Baterię ładujemy specjalną ładowarką, która ma formę takiego śmiesznego klipsu i oczywiście otrzymujemy ją w zestawie. Bateria ma bardzo małą pojemność, ale jak na takie urządzenie spokojnie wystarcza na siedem dni, które deklaruje producent. A ładuje się dosłownie dziesięć minut, więc nawet jeśli nam się rozładuje, podłączymy ją na chwilę i z powrotem możemy używać opaski. Więc za baterię bardzo duży plus, no i nie mam się do czego przyczepić. No ale kiedy już wyciągnęliśmy nasze urządzenie z pudełka, to chcielibyśmy zacząć go używać. Należy pobrać aplikację za pomocą zeskanowania Q R kodu, który znajduje się na opakowaniu.
Co ciekawe, podczas moich testów aplikacja nie znajduje się w Google Play i trzeba ją pobrać z zewnętrznego źródła. Kiedy aplikację już pobierzemy, tam parujemy nasz telefon z opaską poprzez Bluetooth, no i przechodzimy do konfiguracji. Ustawiamy naszą datę urodzenia, wzrost oraz wagę, a następnie ustawiamy sobie cele kroków oraz cele snu. Sama aplikacja jest bardzo przejrzysta, od razu znajdziemy funkcje, których poszukujemy i tam ustawimy wszystko, co jest związane z zegarkiem. Data oraz godzina zostaną pobrane ze smartfona i nie będzie on potem potrzebny, aby utrzymywać ją w zegarku. Czyli jeśli zostawimy telefon w domu i gdzieś wyjdziemy, to nadal godzina, data oraz kroki i inne dane będą aktualizowane, a kiedy opaska z powrotem podłączy się do telefonu, statystyki w telefonie zostaną zaktualizowane. Kiedy przejdziemy do ustawień zegarka, zobaczymy, jakie tak naprawdę mamy w nim opcje. Oprócz krokomierza i monitorowania snu, mamy tutaj dostęp do powiadomień z kilku aplikacji, między innymi Messenger, Facebook czy Instagram, które naprawdę bardzo fajnie się prezentują, choć nie mają polskich znaków. Oczywiście opaska daje nam znać o powiadomieniu wibracją, która nie jest tak silna i to samo e, tyczy się budzika. Ten budzik jeszcze ani razu mnie nie obudził. Korzystam z tego budzika od poniedziałku, dzisiaj mamy e, środę, czyli trzy razy ten budzik powinien mnie obudzić, ani razu mnie nie obudził. Być może to ja mam jakiś wyjątkowo twardy sen, no ale telefon mnie budził, e, opaska wibracjami mnie nie budziła, być może tylko ja jestem tak oporny właśnie na te wibracje. No ale zapytacie, co jeśli chcemy sprawdzić godzinę na tym zegarku? Przecież ekran standardowo jest wyłączony, no i trzeba go włączyć jedynym przyciskiem, jaki jest na zegarku. Otóż właśnie możemy robić to tym przyciskiem, ale zegarek oferuje również uruchamianie ekranu ruchem nadgarstka. Możemy wykonać taki gwałtowny ruch w kierunku naszych oczu i wtedy wyświetli nam się godzina oraz data, a po naciśnięciu przycisku otrzymamy informację o naszych krokach, spalonych kaloriach, czy też przebytym dystansie, ustawionym budziku oraz funkcji znajdywania urządzenia, bo możemy znaleźć nasz telefon za pomocą zegarka poprzez wybranie tej funkcji i przytrzymanie guzika. Pora jednak przejść do tego, co jest głównym zadaniem tej opaski, czyli mierzenie kroków, spalonych kalorii, przebytego dystansu oraz monitorowanie naszego snu. Zacznijmy od krokomierza. Ten działa całkiem sprawnie, choć czasami błędnie wychwytuje nasze kroki, ale jest to zrozumiałe w tej technologii. Ta opaska nie wykrywa naszych kroków na podstawie G P S a, tylko na podstawie ruchów naszej ręki, które są dosyć specyficzne podczas chodzenia. Zawsze te ręce gdzieś tam idą za naszymi nogami i wtedy naprawdę opaska bardzo dobrze mierzy kroki. Jeśli chodzi o przebyty dystans, również robi to w miarę ok, wiadomo, dopuszczalny tutaj błąd pomiarowy, bo tak jak mówiłem, opaska nie robi tego za pomocą G P S a, lecz za pomocą właśnie ruchów, czyli za pomocą żyroskopu i akcelerometra. Więc tą funkcję spełnia jak najbardziej. Kalorie, tutaj nie mam jak tego sprawdzić, czy zlicza dobrze. Porównując to, ile przeszedłem z tym zegarkiem, do tego, ile przechodziłem na Orbitreku trochę bardziej intensywnie, to mniej więcej te odczyty się pokrywały, a wiadomo, że takie aplikacje zazwyczaj robią to tak trochę na oko z wyliczeń, no i nie będzie to w stu procentach odzwierciedlało tego, ile naprawdę kalorii spaliliśmy. Hykker SmartyFit zapewnia nam monitorowanie snu.
Jednak patrząc na to, jak ta funkcja działała w podobnych opaskach, mówię tutaj o Xiaomi Mi Band oraz Xiaomi Mi Band dwa, gdzie mamy sensor, który mierzy nasze tętno i na tej podstawie patrzy, w jakiej fazie snu jesteśmy, czy w ogóle śpimy, jak śpimy, to tutaj ten zegarek nie posiada takiej funkcji, on po prostu liczy nam, ile spaliśmy. I to musimy nacisnąć guzik, aby aktywować tą funkcję. Więc jak przez jeden dzień pamiętałem o wciśnięciu guzika, tak przez pozostałe dni o tym nie pamiętałem, więc mam dane z jednego snu, które aplikacja podzieliła na trzy jakieś okresy, które nie wiem, na jakiej zasadzie są wydzielane, po około dwie godziny. No i wyliczyła mi, ile spałem, więc równie dobrze mogę sobie włączyć stoper w telefonie i również będę widział, ile spałem. Choć jak się położyłem, nacisnąłem guzik i jeszcze chwilę nie spałem, bo po prostu zasypiałem przez piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści minut, już nie pamiętam, ile to było. No ale nie jest to funkcja, której, której bym używał, gdybym korzystał z tego gadżetu na co dzień. No i nie jest to funkcja, którą myślę, że ktokolwiek będzie używał, chyba że komuś naprawdę bardzo na tym zależy. Jeszcze jedna mała uwaga co do tej opaski. Patrząc na jej konstrukcję, pierwsza myśl, pomyślałem, hmm, pewnie jest wodoodporna albo chociaż odporna na zachlapania. No i odruchowo chciałem wejść z nią pod prysznic. Jednak coś mnie tknęło, żeby zajrzeć do instrukcji obsługi tego urządzenia i zobaczyłem bardzo ciekawą adnotację. Urządzenie nie jest w żadnym stopniu wodoodporne. Czego wymagałbym od opaski, która jest dedykowana właśnie dla osób aktywnych, dla sportowców, z którą mamy biegać, z którą mamy spacerować, z którą mamy chodzić i która jest narażona na nasz pot, narażona jest na deszcz czy śnieg. Tak więc to jest wielki minus tej opaski. Spodziewałem się, że będzie chociaż odporna na zachlapania, no i zawiodłem się właśnie na tym produkcie w tym aspekcie. Ale przejdźmy do podsumowania. Opaska firmy Hykker nie jest piękna, chociaż może się niektórym podobać, jest dostępna w czterech kolorach, może ktoś znajdzie coś dla siebie. Sam krokomierz wraz z pobocznymi funkcjami działa bardzo dobrze. Jeśli chodzi o monitoring snu, to to jest bezsensowna funkcja tej opaski. Wybudzanie urządzenia poprzez ruch nadgarstka również działa bardzo dobrze i cały czas z tego korzystałem. Nie sprawiało mi to problemów, bateria trzyma bardzo długo, ekran jest trochę za mały i trochę za ciemno świeci. No i sama opaska ma dosyć dziwne wymiary, jest trochę, jest trochę po prostu za duża jak na swoje możliwości, no i w porównaniu oczywiście do konkurentów. W naszej wideotestowej skali pięciu gwiazdek daję temu urządzeniu niestety tylko dwie gwiazdki. Zdecydowanie wolałbym się skusić na przykład na Xiaomi Mi Band S, które znajdzie się nawet za pięćdziesiąt złotych, mimo to, że ono nie ma ekranu, to myślę, że dużo lepiej monitoruje naszą aktywność. Nie mówię tu oczywiście o profesjonalnych krokomierzach czy innych zaawansowanych zegarkach, bo one kosztują dużo więcej, ale właśnie wybierając taką opaskę, raczej nie zdecydowałem się na opaskę Hykker. Pamiętajcie, że tą opaskę znajdziecie w Biedronce za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Dokładna data promocji jest podana w opisie filmu. Ja Was zapraszam do subskrypcji naszego kanału na YouTube. Klikajcie w dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego kolejnego filmu. No i zapraszam Was na videotesty kropka pl, na naszego Facebooka, Twittera, Instagrama oraz na grupę facebookową Testerzy Wideotestów. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!
Oprócz krokomierza, jak to się nazywało?